Mocne ciosy księcia. Książę, widzę, przyjechał tutaj po jakiś laur. Trzecie miejsce też chwalebne. Połowa czasu. Były iskierki. 10 sekund do końca tego pojedynku. Bardzo mocny cios tutaj na koniec. I stop, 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 stop. To już ostatni po czasie. Ale naprawdę bardzo ładny pojedynek, bardzo... No i wygrywa książę Anseis. Wielkie brawa!